Słuchajcie, co się stało na boiskach w ostatni mijany wielkanocny weekend. Wszystkim życzę wesołych świąt Wielkanocy. W sumie to już nagrywam Śmigusa Dyngusa i to wam wleci odcinek tak. Ten mecze, słuchajcie, co się wydarzyło na boiskach. Sporo się wydarzyło, więc słuchajcie, jutro też wiecie, że Liga Mistrzów w końcu wraca wtorek. Pierwsze zaczniemy sobie od proponowanych meczów Ligi Mistrzów na ten tydzień, słuchajcie. Jutro, słuchajcie, leci mecz, jak dobrze pamiętam, Manchester City, Bayern Monachium i drugi mecz, a nie, poczekajcie, Inter Mediolan i Benfica. Nie wiem, czy jeszcze chyba trzeci nie idzie. Nie mam pojęcia, nie wiem. Zobaczycie w ogóle ten. Coś to wam wkleję. Znaczy zmontuję i wam wrzucę i ten, to będziecie widzieć. Przejdźmy do meczu rozegranego w sobotę o 16 w Premier League. Chelsea, tutaj będziecie mieli nazwę tego, bo nie ten. No niestety Chelsea przegrywa 1-0 po pięknej goli gospodarzy. No niestety Chelsea z Lampardem pierwszy mecz przegrywa. Od tak zacznijmy od Chelsea. Od mojej ukochanej Chelsea, no niestety. No a później jeszcze mamy kolejny mecz. Liverpool kontra Arsenal. Słuchajcie, to był mecz wielkanocny w niedzielę, więc mecz, powiem wam, pełnej sztuki, słuchajcie, zakończył się 2-2, ale niestety Salah nie wykorzystał karnego. Żeby może by wykorzystał, może Liverpool by mógł wygrać, moim zdaniem. Ja tam do końca nie oglądałem, ale był bardzo ciekawy mecz i na 2-2, no Liverpool urwał punkt dla Arsenalu. No. Kolejny mecz, słuchajcie, to jest zaraz przenieśmy się do Manchesteru. Słuchajcie, Manchester City podejmował siebie chyba Southampton i wygrali 4-1, słuchajcie, po golach, dwa gole Haalanda i jeszcze tam kilku graczy strzeliło. Już o graczy wam nie będę mówił. Piękny gol, przewrotka, tak by można powiedzieć, albo nożyce, można powiedzieć, Erlinga Haalanda, to był przepiękny gol. No i tu z Anglii jeszcze tam United wygrało 2-0, bo nie pamiętam kiedy. Może już wam tego nie będę wkleił, raczej to zmontuję jakoś. Na pewno to zmontuję. Słuchajcie, kolejny teraz angielski Premier League, już to chyba będzie koniec. Może wam z tych bardziej ciekawszych meczów. Teraz możemy się przenieść do naszej Ekstraklasy, słuchajcie. Nasza polska Ekstraklasa. To bardziej Dzisiejszy mecz Jagiellonia chyba, nie pamiętam rywala, ale Jagiellonia wiem, że się podjęła i wygrała 1-0. Kolejny mecz Raków Częstochowa. Też tam się zakończył wynik 0-0. No, czerwona kartka tam chyba dla kogoś była z Rakowa Częstochow. No i troszkę urywanie dla Rakowa Częstochow. Oczywiście troszkę punktów urywa to. Teraz właśnie chyba już się zakończył mecz. Nie wiem, jaki wynik jest. Legia Warszawa też gra. Ja najwyżej wam wkleję, jaki wynik był, ale chyba przegrali z ostatnim miejscem. Stal Mielec, tak? Nie. Nie wiem, słuchajcie. Bo wszystkich tych zespołów wam powiem, <laughs> nie powiem, ale wiem, że chyba tam Legia Warszawa przegrywa, może jeszcze wyrównała, bo ja tam byłem. No tam, aby lepszy wygrał i ten. No i tak te wyniki, słuchajcie, się połączyły. Nie wiem, czy wszystko wam powiedziałem z tego, co się wydarzyło. Jak wszystkiego wam nie powiedziałem, to możecie mi poprawić w komentarzu. Jakiś tam meczek, jakiś ciekawy, czy coś było, bo ja za bardzo wszystkich nie ten. Słuchajcie, nie ogarniam. Dobra. Mecze jeszcze na ten w Lidze Mistrzów, to oczywiście po Lidze Mistrzów, gdzie w czwartek też będzie odcineczek, podsumujemy sobie te pierwsze spotkania w ramach Ligi Mistrzów. Też Liga Konferencji Lech Poznań, Fiorentina też będzie mecz w czwartek na antenach TVP Sport. Można by powiedzieć też, no jeszcze Liga Europy, tam United z tymi grają, jeszcze tam też się będzie ciekawe. Wtedy to zaokrąglimy w sumie Liga Konferencji, Liga Europy i Ligę Mistrzów w sumie. Możemy bardziej złożyć se to do kupy, słuchajcie. To będzie odcinek w czwartek. Zrobimy to, mi się wydaje, że to z Ligi Mistrzów zrobimy, bo już podpałka będzie w czwartek nagramy, bo wiecie, wtorek, później jeszcze też będą mecze, zaraz wam powiem oczywiście. Takie ciekawe mecze w środę, dokładnie o 21 też będą mecze. Pierwszy mecz, spotkanie Real Madryt kontra Chelsea Londyn. No słuchajcie, no zobaczymy Chelsea kontra Real Madryt, zobaczymy, jak to się potoczy. Kolejny mecz to chyba kurde, AC Milan chyba Napoli będzie szło.
Chyba tak, no. AC Milan Napoli, tak. Dokładnie chyba mówię. Jak źle mówię, to ten. No i tak to, słuchajcie, wygląda. Na to wszystko chyba. Albo coś ominąłem, co chciałem powiedzieć. No i też możemy tam do francuskiej, tak w sumie mi troszkę się przypomniało. Tam chyba PSG wygrało 2-0. To tam chyba po golach Messiego i Ramosa, bo tam patrzyłem wynik. No i słuchajcie, z tego to wszystkiego to będzie chyba tyle, więc słuchajcie, widzimy się, słuchajcie, w czwartek. Po meczach oczywiście Ligi Mistrzów. Ja się biorę za ten zamontowanie, żeby jeszcze wam to wrzucić. Wszystko muszę teraz to, słuchajcie, poładować, ten zmontować, więc trzymajcie się. No i do kolejnego filmu. Nara.